Babciu, a skąd się właściwie wzięła ta papuga u ciebie?
Moja sąsiadka musiała nagle wyjechać w pilnej sprawie i pomyślała, że u mnie będzie ptaszkowi najbezpieczniej. Ucieszyłam się nawet, bo dziadek wychodzi na brydża i nie mam z kim porozmawiać.
Aha, no ale teraz, gdy mnie masz, możesz porozmawiać ze mną.
Prawda, bardzo lubię cię tu mieć. Mam dla kogo przygotować przysmaczki, komu tarmosić czuprynkę i przytulać.
No fakt, dziadek przysmaczków nie jada, bo ma często zgagę i mówi, nie przytulaj tak mocno, bo mi gały z orbit wyskoczą. A łysinki, no nie da się jakby wytarmosić.
Sam rozumiesz.
Babciu, a czy ja mógłbym z nią spróbować trochę porozmawiać z tą papugą, jak ty myślisz?
Oczywiście, że możesz, tylko nie otwieraj przy niej okna.
No tak, no tak, bo jeszcze ucieknie.
Nie, nie ucieknie, ale strasznie skrzeczy. Tak skrzeczy, że się przeziębi i że zaczną jej wypadać pióra.
Poważnie?
Tak, a poza tym musisz wiedzieć, że ona w zależności od humoru czasami mówi po polsku, a czasami po angielsku. I nigdy nie wiadomo do końca, który wybierze język. Dasz sobie radę?
Uczę się angielskiego, babciu, w przedszkolu, wiesz, chociaż Wioleta umie jakby trochę więcej. Jak sobie nie poradzę, to może nawet ją tu zaproszę.
Zgoda.
Cześć, papugo! Mam na imię Tymek, a ty?
Hello, my name is Ahaha, Ahaha, Ahaha.
Słyszałem, słyszałem, nie musisz powtarzać po 3 razy.
Ahaha is very angry, very, very angry.
Powiedziałaś, że jesteś zła? Bardzo, bardzo? O, to smutne, czyli ojej, kiedy jesteś zła, mówisz po angielsku, a jak masz dobry humor, po polsku. Hurra, hurra! Odkryłem, babciu, odkryłem!
Dance, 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 dance!
Tańczyć? Chce ci się tańczyć i jesteś zła? No tak, jak tu tańczyć bez muzyki? A lubisz rap?
I like that! I like that!
Lubisz! Lubisz i masz!
Oto piosenka niedługa, u mojej babci mieszka teraz papuga. Ma na imię Arara, lubi latać w przyciemnianych okularach. Z szyberdachem ma furę, a pod skrzydłem dotykową komórę. Gdy jest w słabym humorze, to po polsku nie chce gadać, broń Boże. Oto piosenka, oto piosenka, oto piosenka, w rapowanych dźwiękach.
Proszę, proszę, co za rap! Brawo, brawo!
O, nie jesteś już zła. No to teraz, kiedy masz już dobry humor, zaproszę Wioletę i się poznacie. Wioleta jest super, mówię ci.
Wioleta super! Wioleta super! No co? Dwa razy powtórzyłam? Nie trzy, dwa razy! Aha, aha! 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 A! U!